Wizyta ambasadora Izraela u ministra Andrzeja Szejny wzbudziła wiele kontrowersji, ale także i pytań. Ludzie byli ciekawi, czy Yacov Livne wróci na południe, czy przeprosi Polaków, a może to minister Szejna przeprosi ambasadora.
Potwierdzam. Andrzej mnie przeprosił. Już się na was nie gniewam.
Witam Was. Zacznijmy jednak od kwestii odszkodowań. Arsen Ostrowski, dumny syjonista, jak sam o sobie pisze, nie pozostawia nam złudzeń. Naprawdę Donald Tusk? Czy Polska naprawdę chce rozmawiać o odszkodowaniach? Przecież my również mamy jeszcze spory rachunek do uregulowania. No, dość karkołomna teza, ale rozłóżmy ją na czynniki pierwsze. Skoro Polacy nie poczuwają się do win, do których doszło w Polsce pod nazistowską, niemiecką okupacją, no to Izraelczycy nie powinni się poczuwać do win, które powstały w trakcie izraelskiej demokracji. Ale jest jeszcze kwestia odszkodowań dla Izraelczyków, których uczucia uraził nekrolog polskiego wolontariusza. Izraelska telewizja jest już na tropie.
Przemyśl הנידחת שבה נולד דמיאן סובול כולה מודעת לאסון, זו שיחת היום פה. בבניין העירייה הקטן הדגל הפולני הורד לחצי התורן ובכניסה הפתעה.
Killed in a Jewish attack on humanitarian.
Jewish attack.
Jewish, it's Jewish.
הודעת האבל לזכרו של דמיאן אומרת שנהרג בתקיפה יהודית בעזה, לא ישראלית, תקיפה יהודית.
Tak więc sami widzicie, sprawa jest bardzo rozwojowa. A teraz przejdźmy do spotkania ministra Szejny z ambasadorem Livnem. To jest gra o bardzo wysoką stawkę, ponieważ zależy od niej, czy do podobnych ataków będzie dochodziło w przeszłości.
Będzie zależało, czy podobne zdarzenia nie będą rozgrywały się w przeszłości.
Minister Szejna podkreślił, że był bardzo stanowczy.
Szanowni Państwo, chcę na samym wstępie podkreślić, że to spotkanie miało charakter bardzo stanowczy ze strony polskiej. Przekazałem w imieniu MSZ i polskiej dyplomacji notę protestacyjną panu ambasadorowi.
No, miejmy nadzieję, że ta stanowczość nie polegała tylko na stanowczym wręczeniu wydrukowanej kartki formatu A4, może nawet z groźną miną, tym bardziej, że minister Szejna mógł być ośmielony, ponieważ ambasador Livne miał powiedzieć przepraszam.
Ale też na samym wstępie, co warto, na co zwrócić uwagę, pan ambasador przeprosił.
Czyli pozytywnie. Ja generalnie cieszę się z rzeczy małych, przynajmniej staram się cieszyć. Tyle, że tutaj nie rozumiem, dlaczego ambasador Yacov Livne przeprosił ministra Andrzeja Szejnę. Dlaczego to nie były przeprosiny publiczne. Poza tym farmazon o tym, że do podobnych zdarzeń, do podobnych ataków nie dochodziło nigdy wcześniej.
Przeprosił za to zdarzenie nie mające precedensu w historii cywilizowanego świata, czyli zbombardowanie konwoju humanitarnego zmierzającego z pomocą humanitarną do strefy Gazy objętej głodem.
Strefa objęta głodem, pięknie ujęte, prawda? Pozostaje tylko odpowiedzieć na pytanie, kto tą strefę głodem objął, z jakich powodów? Czy coś w tym kierunku robimy, żeby ludzie nie byli głodni? A co do zdarzeń, które się w cywilizowanym świecie wcześniej nie zdarzały, no to ja muszę ministra Szejnę rozczarować, ale do podobnych ataków dochodzi cyklicznie. No tutaj dwa, trzy przykłady z pierwszej strony wyników wyszukiwarki Google. 21 marca tego roku Le Monde. Izraelskie ataki na eskorty konwojów pomocowych w Gazie zagrażają dystrybucji żywności. 8 listopada zeszłego roku Al Jazeera, Czerwony Krzyż głęboko zaniepokojony, konwój pomocowy zaatakowany w mieście Gaza. No i znowu marzec tego roku, tym razem CBS, w tle konwój humanitarny, zginęło 100 cywilów. W szczegóły się nie wgryzałem, ale armia izraelska mówi, że to wcale nie jest podobne. Tak więc albo wiceminister spraw zagranicznych z ramienia uśmiechniętej Polski nie ma kompletnie zielonego pojęcia, co się dzieje za granicą, ewentualnie tylko na tym kierunku, tak wybiórczo, albo stronę atakującą, strona atakującej nie zalicza do cywilizowanego świata. Nie wiem, ale jestem szczerze zaniepokojony. W ramach ciekawostki mogę wam powiedzieć, że TVN przeprowadziło wywiad z rabinem Schudrichem i on również przyznaje, że ambasador Livne powiedział mu przepraszam. Filmik jest do samodzielnego odtworzenia, ponieważ to jest TVN, nie będę tutaj umieszczał programów z TVN-u. Więc sami widzicie, że troszkę dziwna sytuacja, takie przeprosiny widmo, więc postanowiłem sprawdzić u samego źródła, u ambasadora Yacowa Livne, czy coś jest na rzeczy i okazuje się, że podobno przeprosił. Podczas mojego dzisiejszego spotkania w Ministerstwie Spraw Zagranicznych Polski z wiceministrem spraw zagranicznych Andrzejem Szejną powtórzyłem swój osobisty, głęboki smutek i szczere przeprosiny w związku z tragiczną śmiercią pracowników World Central Kitchen, w tym obywatela polskiego pana Damiana Sobola. <laughs> Czyli możemy założyć, że do przeprosin doszło. Jasne, ktoś powie zgaduj zgadula, ktoś inny głuchy telefon. Troszkę tajemniczy kontekst. Rabin Schudrich usłyszał słowo przepraszam, tak samo Andrzej Szejna. Ktoś powie, że został popełniony wpis na Twitterze, wpis publiczny, to nam powinno wystarczyć. Niby tak, no ale nie możemy zapominać, że Yacov Livne albo nie chce, albo nie jest w stanie nauczyć się języka polskiego, no i ten wpis też nie został popełniony przez niego. Dlatego też postanowiłem wypełnić tą lukę, skoro nie doczekaliśmy się publicznych przeprosin, to skleciłem dla was ich namiastkę.
Ja was przepraszam serdecznie.
Ale ktoś musi być sobą. Cholera jasna, nie? <laughs>
No i to tyle ode mnie i to tyle na teraz. Jeżeli wam mało, to już teraz zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś ominęło, może was coś zainteresuje. No i oczywiście odsyłam na kanał z giereczkami. Wracając do wczorajszego pomysłu, no, rzuconego spontanicznie odnośnie sprawdzania żywności spoza Unii Europejskiej, z krajów o podwyższonym ryzyku, tak to powiem, na wysłania tej żywności do badań laboratoryjnych, no to cieszę się, że pomysł spotkał się z waszym pozytywnym odzewem. Mamy już pulę środków, które przeznaczymy na te badania, ale pamiętajcie, mówię spontanicznie rzucony, bo tak było i potrzebuję waszej pomocy również w know-how, czyli jakie badania wybrać, może jakąś żywność, żebyśmy też mieli na początku pewniaki, żeby ten kanał się nie zamienił w reklamę, no bo przecież to chodzi, żeby ostrzegać, prawda? Tak więc jeżeli macie jakieś sugestie, to piszcie na nowy adres e-mail, który macie po rozwinięciu opisu. Dziękuję za wsparcie, bo pamiętajcie, wsparcie będziemy przeznaczali na pilotażową akcję badań laboratoryjnych, więc proszę jeszcze raz o pomoc. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.